Pierwsza runda jaka była? To AZS liderem, no to ciężko się do czegoś przyczepić, ale jak trener uważa?
A wie pan, no jak w rozmowie z działaczami kilka błędów i z ich jakiegoś takiego spojrzenia mi wytknęli, z którym ja się nie zgadzam. Na pewno ta drużyna jest cały czas w budowie i te dziewczyny się zgrywają z sobą i z meczu na mecz myślę, że grają fajniej. No, praktycznie no, były takie mecze, które graliśmy no, na noże praktycznie, ale wszystkie żeśmy tak zakończyli zwycięstwami, bo już Pabianicami Chojnice nas dochodziły i to przede wszystkim był lider, który nie przegrał meczu przez tam ileś tam spotkań. Wygraliśmy wszystkie, z Koroną graliśmy też wyrównane końcówkę wygraliśmy. Teraz tak samo ostatnia kwarta zadecydowała o tym, że prowadzimy 18 punktów. A tutaj trzeba przyznać, że z tymi słabszymi drużynami pokonaliśmy ich tam wyraźnie. No i jeszcze trzeba dodać ten mecz chyba, od którego się zaczęło wszystko to przełamanie po nieszczęsnym meczu w Piasecznie, który żeśmy zagrali dosyć dramatycznie. Myślę, że dziewczyny się odkują za tydzień tutaj za tą porażkę. A trzeba przyznać, że ten taki chyba ta wiara w tej drużyny, w to, że mogą zwyciężać, to przyszła w tym meczu, w którym wygraliśmy jednym punktem w Siemaszce, bo no, tak jak reasumując jeszcze, to dzisiejszy mecz Pabianic z Lublinem pokazał to, że ta liga jest rzeczywiście nieobliczalna, bo Pabianice wygrały tylko dwoma punktami z Lublinem, z którymi wygraliśmy bodajże 30. No. Także no, widać,
Każde zwycięstwo trzeba cenić, prawda?
że no nie ma takich meczów, że się jedzie i się spokojnie wygrywa. Nam się na szczęście to udało wygrać w Lublinie i w Jeleniej Górze. Także jestem bardzo zadowolony, na pewno dziewczyny też no, już się troszeczkę lepiej czują, bo już chyba opadły te takie zawirowania po tym pierwszym meczu i teraz no, po prostu wykonują swoją pracę, myślę, że dobrze.
Te pierwsze.
No, jeżeli jesteśmy liderem, to na pewno dobrze.